Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale gametoon w programie Stream Nation, w którym gramy w LEGO dwa K Drive i ostatnio rozpoczęliśmy wielką przygodę w drodze po podniebny puchar, czyli najwyższą wygraną w turborówninach. No i poznaliśmy też Wiktora wyścigowego, który oprowadził nas po tajnikach wyścigów i nie tylko. Zapraszam na LEGO dwa K Drive. Dobrze, na razie nie będziemy wyprzedzać. Ukończ te aktywności, rozbijanie i ozdobnikowa zdobycz. No to myślę, że po prostu tutaj nie będziemy nic wyprzedzać. Żeby mieć kolejne atrakcje i wyścigi, to musimy mieć właśnie rangę B i rangę A. To to jest ważne, czyli na takim, na takim obszarze będziemy próbować właśnie zostać mistrzem i później awansować do kolejnej lokacji. No to fajnie, czyli już wiemy, że będą kolejne lokacje. I tu myślę, że na razie pójdziemy jakby z prądem. Zrobimy to, co tutaj po kolei nam mówią. Jak będzie troszkę otwartego świata, takiego otwartej przestrzeni już na swobodne poruszanie, no to wtedy coś może we własnym zakresie zrobimy. Oj, zasady. Zobaczmy zasady. Jedź do niebieskiej strefy, korzystaj z dopalenia, aby jechać szybciej. Używaj szybkiego skrętu, aby wykonywać natychmiastowe zwroty. Szybki skręt, tego nie było. I zbierz wszystkie ozdobniki w wyznaczonym czasie. Wow. No, powiem wam, że będzie ciekawie. I tu jest zbierz pięć niewłaściwie doręczonych ozdobników, tak? Małpka, okej. Dopalenie. A my użyliśmy ostatnio już. Ale dobrze, wypełnij wskaźnik dopalenia, a następnie naciśnij i przytrzymaj X-a. Gramy tutaj z kontrolerem na P C, z kontrolerem do P S pięć, więc tu mamy wszystkie layouty w ten sposób. Dobrze. Czyli tu jest dopalenie.
Leć po moje ozdobniki, byle szybko. Mam tu cały market na głowie, wiesz o tym?
Ech.
Mam ozdobniki!
Używaj przycisku szybkiego skrętu, żeby ścinać zakręty.
Dobra, to jest pierwszy. W porządku. Ale świetnie tutaj wchodzi, nic mu się nie dzieje praktycznie.
A, dopiero co zamówiłem ten ozdobnik.
<laughs> A to tak działa, bo myślałem, że to jakieś...
Rozbijanie przedmiotów zapewnia ci paliwo do dopalenia.
Tak, dopalenie musi być. To jest naprawdę fajny pomysł, żeby mieć takie zmieniające się pojazdy, nie? Bo tu możemy i po wodzie, i po takim terenie trudniejszym.
Na pewno chcesz ozdobnik.
Dobra. <laughs>
Przycisk szybkiego skrętu pomaga radzić sobie na zakrętach.
Ten ozdobnik to hit.
Jasne. A tutaj można sobie nawet...
Rozbijanie przedmiotów zapewnia ci paliwo do dopalenia.
A, ro- rozbijanie, dobra. Tu jeszcze była taka wyskocznia. To możemy też strzelać. No, elegancko. Oj, chyba przejechaliśmy. To jest do góry? To jest do góry. A nie, powinno być w tym miejscu. Gametoon Polska wygrywa. pięć punktów, tryb fabularny.
No, niczego sobie ozdobnik. Pamiętaj, żeby zaglądać do marketu Małpka, gdzie możesz wykorzystać klocko kredyty do zakupu różnych superowych ozdobników i innych rzeczy. Dzieciaki ciągle mówią superowe, nie? Bo ozdobniki to na pewno.
Hmm. Ozdobniki. Dobrze, będziemy zaglądać do małpki. Natomiast tu jeszcze mamy to rozbijanie. To są takie różne kategorie. No zobaczmy na mapie. Tu są pola driftu. Czy ja mogę teraz tutaj wjechać do tego sklepiku? Chyba na razie nie. Bo mamy po prostu tutaj...
Cokolwiek sprzedajesz, nie jestem za... A!
A chociaż chyba możemy. Chociaż ciężko powiedzieć, ale to może się jeszcze odblokuje. Dobrze, no to lecimy teraz na drugi. Tu jest garaż. I tutaj rozbijanie. Spróbujemy tam dotrzeć. Patrzcie, ten puchar jaki piękny. No, tu to jest. Tu to jest kultowo. Sporo można jeszcze pieniędzy właśnie, czy tam klocko kredytów zdobyć w tym świecie otwartym. Więc będziemy się tak przejeżdżać po Klockolandii. Tu jest jeszcze. Oj. Unikaj zagrożeń i dojedź na czas do szczytu. A dobrze, niech będzie. Jak już wjechaliśmy. Czyli tak, szczerze mówiąc, niekiedy się po prostu wjedzie w jakiś teren, a te bomby widzieliśmy z tego węża, nie? Jak jechaliśmy. No i tu trzeba uważać. Nie ma lekko.
O, udało się? To był szybciutki wyścig. Szybciutki wyścig, ale w porządku. To nie będziemy już teraz wjeżdżać. Czyli jak przez przypadek nawet wjedziemy, to od razu się uruchamia. Automatycznie. Jakie grzybki. No pięknie, pięknie wygląda świat. Co my tu mamy? Zobaczmy zasady. Przejeżdż-, przejeżdżaj przez grzyby, rozbijaj, aby zdobyć zdrowie. Używaj kwadratu, aby korzystać z szybkiego skrętu, spiesz się. Przejeżdżaj, przejeżdżaj przez grzyby. Głównie musimy rozbijać te grzyby, tak? Tu mamy zwrot. Dobrze, szybki skręt. No to to będzie taka farma.
Dobra, bierz się za rozbijanie. Używaj szybkiego skrętu, żeby zwracać się w stronę kolejnych grzybów.
Wow, dwadzieścia grzybków, tak? Dobra, pięknie.
Rozbijanie przedmiotów zapewnia ci paliwo do dopalenia.
Ale tutaj nawet nie ma co dopalać. Po prostu kosimy grzybki.
Dobra robota!
No ale fajna atrakcja. Powiem wam, że
Użyj szybkiego skrętu, by sprawniej sterować.
na razie urozmaicone. Te konkurencje nie tylko są wyścigi.
O, szybko poszło.
A, tych grzybków jest więcej niż dwadzieścia? No pięknie. Ale naprawdę te efekty tutaj tego błota, trawy. Przyjemne, przyjemne. I teraz zobaczmy, co tam się dzieje. Musimy do garażu.
No dobra, mistrzowsko. Lepiej cię chyba nie przygotuję. Jak się zbierzesz w sobie, zgłoś się do mnie w garażu.
Zbieramy się w sobie. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Ale te chmury jakie ciekawe. No taki klockowy świat. Bo ostatnio też no, sporo było takich gier Lego. Po prostu bardziej akcji z jakiegoś uniwersum. Gdzie idziemy w takim trybie nawet izometrycznym, później z boku, a teraz mieliśmy też Lego, Lego Star Wars, już tak z trzeciej osoby bardziej. Ciekawe, co tu jest. Istnieją trzy klasy wyścigowe. C, B oraz A. Zaczynasz od klasy C i awansujesz, kończąc aktywności i zdobywając punkty doświadczenia oraz coraz wyższe poziomy. Proste, prawda? <laughs> Taka informacja. Natomiast tutaj jest zupełnie inna gra i to myślę, że to myślę, że może wyróżniać ten tytuł. Czyli tu jest garaż. Cześć, Wiktor.
Witaj w garażu. Jeśli chcesz zbudować własne cztery kółka, porozmawiaj z małpką Majką i wejdź do środka.
Dobrze. Czy będziemy...
Musisz jednak wiedzieć, że te garaże to również punkty szybkiej podróży. Pomagają ci poruszać się po Klockolandii.
No to super wiedzieć. Będziemy robili swój samochodzik? Zobaczymy.
Możesz spokojnie pozostać na turborówninach i wracać tu kiedy tylko zechcesz. Jeśli jednak chcesz już zacząć walkę o Grand Prix Podniebnego Pucharu, możesz poprzez szybką podróż przenieść się do hrabstwa Wielki Sadek i rozpocząć przygodę.
Tak, już bym mógł?
No i co powiesz? Chcesz już skorzystać z szybkiej podróży do Wielkiego Sadku?
Nie.
No dobra, przyjdź do mnie, jak się przygotujesz.
Na razie nie. W porządku. Spotkaj się z Wiktorem, kiedy zechcesz wyruszyć do Wielkiego Sadku. Natomiast tutaj ja bym sprawdził jeszcze ten garaż. Czyli co, ten Wielki Sadek to jest... To jest to na tym ósmym? Ciężko powiedzieć, bo tu jest podstawowy, podstawę wyścigów, chociaż my po prostu może polecimy na taką lepszą mapę, nie? No ale to by było to wszystko zaliczone. Tu mamy na brązowy. To tak, to jeszcze bym chciał sprawdzić ten garaż. Co tu można robić w tym garażu?
Jestem gotowa do budowy.
<laughs> Cześć, witaj w garażu. Wejdź do środka, a pokażę ci, jak zbudować superowy pojazd. Albo możesz to zrobić samodzielnie, a potem jeździć swoim niesamowitym dziełem po całej Klockolandii. Zaparkuj w tej niebieskiej strefie, a o tam i wchodź do środka. Dobra. Garaż chcemy. Garaż chcemy zobaczyć, jak to działa.
A, a, u, u, i, i, u, a.
Majka i wujek. <laughs>
Cześć, jestem Małpka Majka, a to mój wujek Małpek.
Wujek Małpek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witaj w naszym garażu, gdzie możesz zbudować z nami niesamowity pojazd. Mamy też darmowe koktajle bananowe. Nie musisz dziękować.
O, to wezmę trzy.
Męczące jest to całe witanie. Idę na przerwę.
Świetne.
Nie ma sprawy, wujku. Ja się tu wszystkim zajmę.
Dobra, elegancko. Skoro to twój pierwszy raz w garażu, może pokażę ci coś prostego jak szybka zmiana koloru. A dobrze.
Uuu, ale jestem podekscytowana! A, przypomnienie od twojej ulubionej małpki.
Szybka zmiana koloru?
Możesz zakończyć samouczek w dowolnym momencie, przechodząc do menu opcji.
Nie, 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 my chcemy się dowiedzieć wszystkiego.
O, o, jaki jest twój ulubiony kolor? To teraz szybko pomalujmy na niego twój pojazd!
No, najlepsze jest to, że czerwony byłby najlepszy, bo jest najszybszy.
Potrzebujemy narzędzia malowania ze skrzynki narzędziowej. Naciśnij przycisk skrzynki, żeby ją otworzyć.
Body Shop?
A teraz wybierz narzędzie malowania.
Maluj.
U, a! Pomalujmy wszystkie czerwone części na inny kolor. Pokażę ci, jak wybrać wszystkie czerwone klocki naraz.
Dobrze, dzięki.
Przesuń to małe kółeczko w kółeczku nad podświet. A teraz super podpowiedź. Naciśnij wybierz wszystkie tego koloru, kiedy masz wybrany albo podświetlony klocek, żeby wybrać wszystkie klocki tej samej barwy. Widzisz, szybko poszło.
Dobra, no to fajnie. Czyli wybieramy sobie kolor.
A teraz zmieńmy wygląd tych czerwonych klocków. Otwórz menu koloru. Co powiesz na jakiś fajny metalik zamiast czerwieni? Przejdź na stronę kolorów metalicznych.
Dobra, bo tu mamy matówki. Przezroczyste też fajnie wyglądają.
Kiedy zmienisz wybór, kolor twojego pojazdu ulegnie zmianie, dzięki czemu sprawdzisz, czy ci się podoba. Wybór koloru możesz zaakceptować przyciskiem potwierdzenia.
O! Teraz już muszę wybrać z metaliku, tak? No ten żółty by się rzucał w oczy, chociaż ten też jest niezły. Dobra, dajmy ten żółty, złoty.
U, a, ale super! I tak właśnie można bardzo szybko przemalować sobie pojazd.
No i pięknie. Dzięki, małpko. Czy, czy chcesz zapisać swój czadowo wyglądający pojazd? Anulowanie zakończy samouczek bez zapisywania. Dobrze.
Żeby zapisać swoje dzieło, otwórz menu opcji.
Chcemy.
Teraz wybierz opcję zapisu.
Dobrze.
Teraz, kiedy twój pojazd jest zapisany, możesz się nim wybierać na przejażdżki, kiedy tylko zechcesz.
<laughs> Dobrze, małpko, a co możemy jeszcze tutaj zrobić? Bo widzę, że modyfikacje są.
U, u, w garażu możesz dowiedzieć się o wiele więcej. Wszystkie samouczki znajdziesz w menu opcji. Miłej zabawy! A, a! Wszystkie twoje ulubione klocki znajdują się w zakładce palety. Dzięki temu super łatwo je znaleźć.
O, czyli tu mamy nowy pojazd, to jest ten. Kreator. I co my tu możemy jeszcze zrobić? Bo tu jest nowy pojazd, edytuj.
W porządku. Co by tu jeszcze można edytować? Bo tu mamy modyfikację pod L jeden. Odwróć zaznaczenie. Włącz. Nie, to myślę, że wszystko w porządku. I można też stworzyć nowy, nie? Można też stworzyć nowy. No jakbyśmy chcieli na przykład ten. Wybierz wszystkie. Super. I teraz mamy modyfikację. Przesuń zaznaczone. Tak, bo tutaj, tutaj jesteśmy w takim trybie budowania. No to dobra. To wychodzimy. To wychodzimy. Samouczek. Jeszcze mamy tak. Zbuduj go-kart, budowanie, lekcja zaawansowana, interaktywne. Szuflada z klockami, szybkie malowanie, waga, statystyki. Wow, tu jest tego dużo. Może kiedyś wejdziemy tutaj bardziej. Zbuduj go-kart, pomaluj go-kart. Stwórz pojazd, zmień koła. No zobaczmy, zmień koła. Tak, bo tu jest sesja budowy. No to spróbujmy zmienić koła na przykład.
A oto i warsztat! Najlepsze miejsce na świecie! Możesz tu złożyć z klocków każdy pojazd, jaki tylko zechcesz.
Hmm. O.
Ale zanim zaczniesz budować, zmieńmy koła. Warto robić to wcześnie, kiedy jeszcze żaden klocek w tym nie przeszkadza.
A.
Żeby zmienić koła, otwórz skrzynkę narzędziową. Wszystkie wersje kół są dostępne w narzędziu personalizacji.
Czyli tu mamy...
Wybierz je.
Tak, grupuj, personalizuj, buduj.
Będę podświetlać części pojazdu wymagające twojej uwagi. O, w ten sposób. Jak?
Okej.
Prawie jakbym była czarodziejką. Podświetlenie oznacza, że musisz coś zmienić, zanim przejdziemy dalej. Podążaj za strzałką, żeby dotrzeć do wybranych przeze mnie kół.
Super. Czyli tak, bierzemy sobie takie małe kółka.
Zmiana kół poszła ci świetnie!
Ale tu dużo jest tych samouczków. Gdybyśmy mieli zrobić wszystkie.
Wróćmy do budowy twojego samochodu terenowego. Wybierz narzędzie budowy. Tak jak w przypadku kół, pokażę ci, gdzie musi trafić kolejny klocek, podświetlając go na żółto.
Buduj.
O tak! Wszystkie nasze klocki trzymamy w szufladzie z klockami.
No i tutaj.
Wszystkie?
<laughs>
Co do jednego! Otwórz szufladę z klockami i zobacz. W szufladzie z klockami jest tyle rzeczy do wyboru, ale nic się nie bój.
Tak.
Jak już załapiesz co i jak, będziesz szybko znajdować wszystko, czego zechcesz.
Wow, tutaj jest naprawdę dużo tych elementów do budowy. No może się kiedyś pokusimy w dalszym etapie o jakieś stworzenie.
Rzuć okiem na najwyższy rząd. Tam znajdziesz główne typy dostępnych do użytku klocków. Niżej za to mamy kategorię każdego z typów. Pierwszy klocek, jakiego szukamy, to płytka cztery na cztery. Znajdziesz ją w kategorii płaskich. U, a, o tam, ta druga od lewej.
cztery na cztery.
Klocek, którego szukamy, jest stronę niżej. Przejdź do klocka wskazywanego przez strzałkę i wybierz go. Masz teraz w łapce klocek. Kolejny krok to umieszczenie go na pojeździe. Możesz poruszać kamerą i przybliżać albo oddalać widok, żeby wygo- To jest właściwe miejsce. Umieść ten klocek na swoim pojeździe.
Dobra, pięknie.
Jeden klocek umieszczony, zostało jeszcze dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Żartuję. No chyba że lubisz wyjątkowo skomplikowane konstrukcje. A jak tak, to i ja je lubię. Tylko tak dalej. Umieść na pojeździe następny klocek tuż obok tego poprzedniego.
Wow. Czyli tutaj mamy kolejny.
Nie wszystkie klocki do siebie pasują. Połączenie musi być właściwe. Pamiętaj o tym, kiedy zaczniesz budować własne projekty.
Jasna sprawa.
U, a, przypomniało mi się coś super ważnego. Popatrz na te czerwone światła stopu. Pokazują ci, gdzie jest tył platformy.
Mm.
A ta duża żółta strzałka? Ona pokazuje, gdzie jest przód, więc nie zbuduj przypadkiem swojego pojazdu tyłem do przodu, <laughs> dobra?
<laughs> Dobra. No to będzie ciekawe, ale bardzo dużo samouczków tutaj jest. Myślę, że na razie nie będziemy wszystkich robić, ale może tak później się pokusimy. Pierwsze wyścigi i wyzwania za nami, natomiast przenieśliśmy się już wprost do garażu, gdzie będziemy tworzyć pierwszy nasz pojazd. Myślę, że dokończymy go następnym razem. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Hej, hej, hej!